Popołudnie z Radiem Opole.
A z nami jest prezes Hospicjum Ziemi Kluczborskiej Świętego Ojca Pio w Smardach Górnych, Sławomir Kołecki. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam serdecznie państwa.
Ponad miesiąc temu rozpoczęliście swoją działalność. Budowa nowego hospicjum kosztowała was prawie 6 milionów złotych. No i to, co podkreślacie na każdym niemalże kroku, udało się tego dokonać bez kredytów, więc zapytam o to, w jaki sposób tego dokonaliście.
No, wiele osób mówi i ja sam zresztą to podkreślam, to jest jakiś cud, ponieważ myśmy, kiedy otrzymaliśmy z gminy Kluczbork budynek po byłej szkole podstawowej w Smardach Górnych, budynek z 1938 roku, i podjęliśmy decyzję, żeby ten budynek rozbudować, bo on był za mały, no to wszyscy nam mówili, że zwariowaliście, nie macie pieniędzy, nie macie wiedzy budowlanej, nie macie nic. No i myśmy mówili tak, no nie mamy wiedzy, nie mamy pieniędzy, nie mamy nic oprócz jednej rzeczy, a mianowicie pragnienia stworzenia w powiecie kluczborskim takiego naszego lokalnego domu ulgi w cierpieniu, na wzór tego, który stworzył nasz patron święty ojciec Pio. No i tak się to rozpoczęło i dziś po tylu, tylu latach, kiedy 1 lipca otworzyliśmy hospicjum i otworzyliśmy je bez złotówki kredytu, no to ci ludzie, którzy kiedyś przed 13 laty, bo to się 13 lat to trwało, no mówią chapeau bas, że udało wam się, ale to się udało tylko dlatego, że mieliśmy wokół siebie wspaniałych ludzi. Mieliśmy darczyńców, mieliśmy darczyńców 1% podatku, darczyńców, którzy nas wspierali od samego początku. Również mieliśmy tak wspaniałych przyjaciół, jak na przykład Zakład Karny w Kluczborku, który praktycznie co roku, w cudzym słowie oczywiście, oddelegowywał osadzonych z Zakładu Karnego w Kluczborku, a to byli, proszę mi wierzyć, panie redaktorze, wspaniali fachowcy, murarze, dekarze, tynkarze. No, myśmy dzięki ich pracy zaoszczędzili prawie 500 000 złotych. Oczywiście gmina Kluczbork, tutaj zawsze będę powtarzał, na pierwszym miejscu i chylę czoła pan burmistrz Jarosław Kielar, który nas bardzo wspierał, samorząd województwa opolskiego, również pan marszałek Andrzej Buła. I dzięki tej rzeszy wspaniałych ludzi, no, mogliśmy ten budynek zakończyć, jego remont bez złotówki kredytu.
Czyli sukces ma wielu ojców, ale o cudach mówiliśmy przed chwilą. Niestety nie zawsze, jeżeli chodzi o opiekę paliatywną w naszym kraju, jest tak cudownie, bo ona nigdy tak naprawdę nie miała się zbyt dobrze. A ostatnio sytuacja chorych jeszcze się pogorszyła i tutaj wpływ na to miała m.in. pandemia koronawirusa. Jak wiemy, wtedy był utrudniony dostęp do diagnostyki, utrudniony dostęp do leczenia. No i czy wy widzicie to, że liczba chorych, liczba potrzebujących takiego właśnie wsparcia się zwiększa?
Ja myślę, że pandemia, jak pan redaktor zwrócił słusznie uwagę, miała swoją przyczynę. Natomiast my obserwujemy, patrząc na statystyki, a nasze hospicjum Ziemi Kluczborskiej Świętego Ojca Pio działa do 20 lat, więc ja zarządzając tym hospicjum, też będąc jako współzałożyciel, obserwuję tę ilość pacjentów z roku na rok, to ta liczba się co roku zwiększa. To myśmy, jak ja to wszystkim też mówię, kiedy myśmy 20 lat temu rozpoczynali działalność w hospicjum domowym, to osoby w wieku 70-75 lat, myśmy nazywali, to byli młodzieniaszkowie, prawda? No w tej chwili mamy bardzo młodych, mamy 30-latków, 40-latków, 40-parolatków. Oczywiście pozostają później też osierocone dzieci. My mamy też taki fundusz wsparcia dla osieroconych dzieci. I ja widzę, że ta krzywa niestety, ona idzie w górę. Oczywiście.
Czyli choroby, zwłaszcza te nowotworowe, bo z takimi właśnie do was najczęściej zgłaszają się pacjenci, dotykają coraz młodszych ludzi.
Tak. Tak. Dokładnie tak. Tak, tak. Coraz młodszych i coraz więcej osób. I niestety jest to bardzo smutna wiadomość, bo no niestety, ale my to widzimy też, jeżeli chodzi o nasz zespół medyczny, który naprawdę poświęca się bardzo, bardzo mocno, ale już mi mówi Sławek, my już nie dajemy rady, już tylu mamy pacjentów i wszyscy, którzy są kwalifikowani do opieki paliatywnej, wręcz błagają nas o objęcie opieką. Natomiast staje się to coraz to trudniejsze ze względu na i braki kadrowe, aczkolwiek my, z tego co ja oceniam, jesteśmy hospicjum, które no, ma wspaniałą kadrę i jest nas dużo, ale to i tak czy owak jest nas jeszcze za mało w porównaniu z zapotrzebowaniem.
O tych problemach jeszcze sobie za chwilę porozmawiamy, natomiast według portalu Onet obecnie na miejsce w hospicjum stacjonarnym czeka się około 3 tygodni, ale do niektórych jest bardzo długa kolejka, na przykład do 3 miesięcy tyle wynosi czas oczekiwania. No i niektórzy chorzy przez to nie są w stanie dożyć do momentu, w którym znajdą miejsce w takiej placówce. A jak to wygląda w naszym regionie? Czy tutaj też do takich skrajnych sytuacji dochodzi?
To jest prawda, natomiast nasze hospicja, mówię, powiem szczerze, akurat tutaj współpracujemy z naszymi bardzo blisko, przyjaźnimy się z hospicjum Betania czy hospicjum Auxilium w Nysie. Wiem, że tam również no, fantastyczne zespoły medyczne, fantastyczni ludzie, no ale budynki no, nie są z gumy, tak? Więc gdzieś tam ta możliwość przyjęcia określonej liczby pacjentów powoduje, że kolejki są. Natomiast wiem, że i dyrektorowie obu hospicjów robią wszystko, żeby te kolejki zmniejszyć. Myśmy dopiero wystartowali. Kontrakt mamy tylko w hospicjum stacjonarnym na razie na 10 pacjentów.
Ale możecie rozszerzyć swoją działalność do maksymalnie 16 łóżek.
Mamy 16 lub nawet 17. Liczymy na to, że w przyszłym roku już taki kontrakt dostaniemy.
Ale ja no, nie łudzę się, zdaję sobie z tego sprawę, że te 17 łóżek będzie zapełnionych bardzo szybko i staniemy również przed problemem, kogo i jak przyjąć szybko, prawda? I to jest dla mnie tragedia, to jest dla mnie straszna rzecz, natomiast bo wiem, jak ci ludzie cierpią, jak błagają rodziny, jak proszą o takie wsparcie i o taką pomoc. No to jest problem, nad którym trzeba się zastanowić szerzej.
A dlaczego te publiczne placówki nie zawsze są w stanie sobie poradzić z obsługą, tak oczywiście w cudzysłowie, powiedzmy sobie, wszystkich tych potrzebujących pacjentów? No, wydawać by się mogło, że gdzie jak gdzie, ale w publicznych szpitalach powinniśmy taką pomoc uzyskać.
Myślę, że publiczne szpitale jak gdyby kończą swoją opiekę i do tego są też powołane na pewnym etapie, gdzie później ci pacjenci onkologiczni przekazywani są do placówek wyspecjalizowanych, które specjalizują się w tej opiece już paliatywnej, opiece terminalnej. I to na nas tak naprawdę spoczywa to zadanie, bo gdzieś
A z czego to wynika? Szpitalom się nie opłaca prowadzić tego rodzaju działalności? Czy po prostu nie mają wystarczających sił i środków, żeby zapewnić tym pacjentom opiekę?
myślę, że nie mają wystarczających sił i środków. Natomiast z drugiej strony no gdzieś jest ten obszar podziału kompetencji, obowiązków, tak? Więc skoro powiedzmy ZOL-e są powołane do opieki nad osobami zniedołężniałymi, tak hospicja są powołane do opieki nad pacjentami w terminalnej fazie choroby nowotworowej. Natomiast myślę, że problem leży w finansowaniu samej opieki, ale także na szkoleniu kadry medycznej. I tu myślę, że ten podział jest bardzo jasny i że tak powiem, my go widzimy, tak? Więc szpitale są tego, żeby leczyć. Jeżeli to leczenie przyczynowe się zakończyło, a jest potrzeba wdrożenia leczenia objawowego, więc w tym momencie ten pacjent siłą rzeczy powinien trafić do hospicjum, tak? Do wyspecjalizowanej placówki.
Pan podkreślił, że trafiają do hospicjów pacjenci onkologiczni, ale jak czytamy w wielu opracowaniach, między innymi Najwyższa Izba Kontroli zwracała na to uwagę, tak naprawdę wiele innych schorzeń kwalifikowałoby się do przyjęcia do hospicjów, natomiast ci pacjenci często nie mają czego tam szukać, bo takie leczenie nie jest po prostu refundowane.
Tak, w tej chwili zgodnie z katalogiem schorzeń, w którym zajmuje się hospicja, jest to, że tak powiem, katalog dosyć wąski. Na przykład bardzo często dzwonią do nas rodziny pacjentów zniedołężniałych, tak? No bo myśląc o hospicjum, no to równa się ZOL, tak? Absolutnie nie. To jest wyspecjalizowana opieka onkologiczna. I myślę, że ten katalog się pomalutku też rozszerza. On nigdy nie będzie katalogiem takim, że hospicjum będzie się równało ZOL, natomiast to będą w dalszym ciągu, uważam, placówki wyspecjalizowane, posiadające wyspecjalizowany personel, bo taki personel posiadamy.
Z obowiązkiem posiadania również określonej aparatury medycznej. Być może takie już przymiarki są. Myśmy też w tej chwili brali też udział w takim projekcie skalowania, w którym naszą opiekę również skierowaliśmy do rodzin pacjentów, którzy są często niewydolni, tak, że na przykład jest mąż i żona, mąż jest pod opieką hospicjum, starsi państwo, no i żona na przykład też choruje, tak, nie jest objęta opieką onkologiczną, hospicyjną, ale też choruje i potrzebuje jakiegoś takiego wytchnienia, tak, więc myśmy w takim projekcie brali udział. To jest taki pilotażowy projekt. Osobiście powiem szczerze, że nie wierzę, żeby ten katalog się dosyć mocno tutaj rozrósł. W moim odczuciu hospicja powinny w dalszym ciągu być wyspecjalizowane i swoje siły, swoje moce przeznaczać na to, na co od samego początku były, do czego były powołane, czyli na tą opiekę nad osobami terminalnymi w chorobie nowotworowej i nad rodziną, bo to też jest bardzo ważne. Hospicja również wspierają rodziny, czy to w tym całym procesie opieki, czy później, tak jak my, po zakończeniu, kiedy pacjent odchodzi, ale ta opieka się nie kończy, w jakiś tam sposób jeszcze pomagamy rodzinie w taki, w jaki oczywiście jesteśmy w stanie finansowo i wydolnie, prawda?
Jeśli mówimy o problemach związanych z ochroną zdrowia, ze służbą zdrowia w naszym kraju, to często pod tym pojęciem kryły się po prostu pieniądze, a właściwie ich brak.
Kadrowo.
No i właśnie pytanie, jak to wygląda w opiece paliatywnej, bo tym zagadnieniem zajmował się kilka miesięcy temu Rzecznik Praw Obywatelskich. No i na jego pytania w tej sprawie NFZ odpowiadał, że na przestrzeni lat 2018-2022 kwota na zakup świadczeń tego typu wzrosła o blisko 60%. No wydaje się dużo.
Wydaje się dużo i to jest prawda. Natomiast patrzymy też realnie na to, co się dzieje w tej chwili, jeżeli chodzi o na przykład inflację. Ja widzę to po sobie. Ja jestem ekonomistą, więc, że tak powiem, dla mnie ważne jest Excel i, że tak powiem, zbilansowanie się dochodów i kosztów. I jest to bardzo trudne, bo ja widzę w tej chwili, jak nam wzrosły na przykład koszty ogrzania budynku. Kiedy jeszcze 2 lata temu mamy budynek akurat na piec na pelet, tona peletu kosztowała 800 zł. Na początku tego roku płaciliśmy 2700, w tej chwili 1900, ale proszę zobaczyć, jak to wzrosło, tak? Wzrosły wynagrodzenia, wzrosła energia. My w tej chwili też w hospicjum naszym stacjonarnym już przymierzamy się do montażu fotowoltaiki, bo po prostu nie damy rady. I to wzrost finansowania opieki paliatywnej na pewno jest, natomiast jest on dalece niewystarczający do tego, żeby chociaż w większej części zapewnić nam, zarządzającym, spokojny sen. Bo oceniam, że na dzień dzisiejszy kontrakty z Narodowego Funduszu Zdrowia zapewniają finansowanie około 50 do maksimum 60% kosztów. Resztę musimy sobie znaleźć.
W tym samym opracowaniu, mam na myśli o raport Rzecznika Praw Obywatelskich. Czytamy, że jeśli nie zwiększy się wyceny punktu i nie wprowadzi się przyjaznych zasad opieki paliatywnej i hospicyjnej, które pozwolą na objęcie nią wszystkich chorych tego wymagających, to w 2023 roku, czyli w bieżącym, pozarządowych hospicjów może już nie być.
Tak, ja w tej chwili jest przykład chyba z ubiegłego roku hospicjum w Katowicach, które wystosowało taki wręcz dramatyczny list, że po prostu za chwileczkę będą musieli hospicjum zamknąć, bo nie są w stanie przy takich środkach, przy takiej wysokości kontraktów prowadzić normalnej działalności. I wtedy
A w naszym regionie słychać takie sygnały?
ja jeszcze nie słyszę takich sygnałów, aczkolwiek wiem, że są problemy. Są problemy z wysokościami kontraktów, ale jak już wspominałem, te hospicja, z którymi my się przyjaźnimy i które znamy, dyrektorowie i w ogóle zarządzający robią wszystko, co mogą. Naprawdę chapeau bas, próbują, że tak powiem, wszystko podopinać i zamknąć miesiąc na takim stanie, żeby nie było długów, tak? Więc to jest wielki, wielki szacunek. Natomiast ja myślę, że jeżeli tak dalej pójdzie, to taka sytuacja może spotykać coraz więcej hospicjów. Oczywiście to zróżnicowanie wysokości kontraktów jest różne w różnych województwach, natomiast generalnie sytuacja no jest po prostu zła.
Dużo dziś powiedzieliśmy o problemach, no i w ogóle temat związany z opieką paliatywną to nie jest przyjemna kwestia, ale panu udaje się zachować pogodę ducha, nawet jak rozmawialiśmy przed wejściem antenowym, no, mogę powiedzieć, że dziwię się, jak się to panu udaje, więc może podpowie nam pan, w jaki sposób tego dokonać.
Ja powiem tak, <laughs> ja powiem tak, no mam koło siebie fantastycznych ludzi. Przede wszystkim rodzina jest taką ostoją, tak, i która daje siły. Natomiast ja jestem szczęściarzem, ponieważ współpracuję od samego początku i teraz także, kiedy skompletowaliśmy zespół do hospicjum stacjonarnego z fantastycznymi ludźmi. Muszę powiedzieć, że bardzo się bałem tego nowego etapu, ale ludzie, którzy do nas trafili, pielęgniarki i cały personel również pracujący w hospicjum stacjonarnym, lekarze, obsługa, dział administracyjny, no to są tak wspaniałymi ludźmi, tak wesołymi ludźmi, że naprawdę gdyby nawet było gdzieś coś, jakaś smutna sytuacja, no to mamy wsparcie, ale ja też powiem, <laughs> ja akurat jestem szczęściarzem, bo moja żona jest psychologiem, więc <laughs> jeżeli coś jest nie tak, to zawsze mam kanapę do dyspozycji i mogę porozmawiać. Natomiast, no tak jak mówię, zespół fantastyczny, Również ludzi, którzy pomagali nam to hospicjum budować. Były różne trudne sytuacje, natomiast zawsze znaleźli się ludzie, którzy powiedzieli: słuchaj, nie martw się, ja ci pomogę, ja załatwię to, spróbujemy zrobić razem to. I gdzieś tam to powodowało, że człowiek nie tracił wiary, nadziei i doprowadził to wszystko do końca, czyli do otwarcia, które nastąpiło 1 lipca.
I tej wiary i nadziei życzymy także Państwu, a o tym wszystkim powiedział nam prezes Hospicjum Ziemi Kluczborskiej Świętego Ojca Pio w Smardach Górnych, Sławomir Kołecki. Dziękujemy.
Bardzo serdecznie dziękuję.
Cała rozmowa na radio.opole.pl.